Hej wam, tu Owsikuss i witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spyro, The Hero's Tail. Jest to odcinek tak jakby specjalny, ponieważ yy, to miało być przed odcinkiem czwartym. Yy, po prostu przyspieszone, yy, przyspieszona wersja zdobywania yy, Light Gema przez tego kreta. Yy, ale pomyślałem, że skoro to masz trzynaście, prawie czternaście minut, to to może być odcinkiem samo w sobie. Nie nagrywałem e, komentarza, ale nic nie szkodzi, mogę go nagrać teraz. E, jeżeli chcecie, możecie to ominąć oczywiście, bo to nie wpływa bardzo na, e, na grę. E, nie ma tutaj jakichś mega ważnych rzeczy, po prostu jeszcze raz przechodzę e, kretem. Nie pamiętam, jak się nazywa, jak on się nazywa. Eee, przechodzę... Jest tu gdzieś jego... Przechodzę, no, te wszystkie rzeczy. Blink! Blink. Jesteś Blink, już pamiętam. Blink, Blink. Eee, przechodzę nim jeszcze raz tą jaskinię i zdobywam Light Gem. Eee, I uznałem, że to będzie dobry czas na opowiadania, historie. Ponieważ, wiecie, w życiu zdarzają się różne historie i żeby was zainteresować, postanowiłem opowiedzieć kilka z nich. Pierwsza będzie o moim pierwszym wypadku motorowym. Bo to nie był normalny wypadek. Dostałem kartę motorowerową, tam myślałem. Jeździłem już z, z ponad rok. Um, no i ja mieszkam na wsi. I mam krowy. I za stodołą, nie, nie wiem, czy wiecie, co to jest stodoła. Pewnie wiecie. Stała krowa. Ja jeździłem sobie tam wokół stodoły i różne takie sprawy. I ta krowa ukryła się gdzieś w krzakach. I w pewnym momencie zachciało jej się wybiec. Pech chciał, że wybiegła prosto na mnie. Walnąłem w nią motorem. Jechałem z jakieś co najmniej trzydzieści. Co nie, nie wygląda na takie złe, ale... Ale <laughs> jest złe. Walnąłem w nią. Motor się zatrzymał, a ja poleciałem nad nią. Centralnie nad nią i upadłem na ziemię. Kilkanaście centymetrów od cegły. Głową.
Tak jest, to był mój pierwszy wypadek na motorze. Druga opowieść. Druga opowieść będzie związana ze szkołą. Wiem, że lubicie szkołę. Właściwie to z maturą. Otóż chcę wam opowie- yy, opowiedzieć... Opowiedzieć opowiadanie. Opowiedzieć opowiadanie. W tym opowiadaniu opowiem wam opowiadanie o tym, jak napisałem opowiadanie. Nie. Yy, otóż pisałem maturę rozszerzoną z angielskiego. Yy, I tam był taki punkt wypo- wypowiedź pisemna. Temat: napisz opowiadanie o zawodach sportowych, w trakcie których <laughs> osoba z publiczności przypadkowo spowodowała sytuację niebezpieczną dla zawodników. Napisałem opowiadanie. Opowiadanie o... Jezu Chryste, tam były takie śmieszne imiona i nazwiska. Eee... W siedzeniu... Opowiadanie o zawodach w siedzeniu na czas. I byli e, różni zawodnicy z różnych części świata z bardzo takimi, e, ja wiem, rasistowskimi, można powiedzieć. <laughs> To nie były rasistowskie, to były takie dziwne e, imiona i nazwiska. E, co tam? Próbuję sobie przypomnieć. Ale oczywiście nie mogę. E, w każdym bądź, w każdym bądź razie na zawody przyszedł chłopiec, który chciał dopingować swojego faworyta z Rosji, swojego idola, w siedzeniu na czas. E, I on chciał powiedzieć dalej, dalej tam, jak ty się nazywasz? Dawaj, dawaj. Dopingować go chciał. Ale przypadkowo spowodował niebezpieczną sytuację dla zawodników, ponieważ yy, przez przypadek prze, przejęzyczył się i zamiast powiedzieć, właśnie dopingować tego kolesia, yy, powiedział coś w stylu: o, przybądź szatanie, wzywam cię, zniszcz świat, coś takiego. Coś wymyśliłem. <laughs> To, to było przejęzyczenie. Yy, I tak się złożyło, że właśnie to mogło się stać tylko tego dnia, bo tam księżyc i inne planety coś tam były w linii. Coś wymyśliłem w tym stylu. No i przyszedł demon, ale ten właśnie rosyjski zawodnik walnął go krzesłem i demon wrócił do piekła. To było moje opowiadanie. Dodam tylko, że maturę z, z języka angielskiego rozszerzoną napisałem na siedemdziesiąt dziewięć procent. Czyli nie było tak źle. Było jeszcze jedno opowiadanie, gdzie e, Nazwałem jakoś dziwnie nauczyciela. Znaczy dziwnie. Eee... Dżidżas, jak to zwierzę się nazywa po polsku? Um, Mors. Walrus. Mors. Nazwałem nauczyciela Mors. E, zaraz sprawdzę, jaki to był temat? E, nie pamiętam. E, podstawowy. Chyba spra- sprawdzam te. Na, na podstawowym miałem dziewięćdziesiąt osiem procent. Jak się pochwalę. Muszę tylko znaleźć. E, transkrypcję nagrań. Nie. Nie. No nic. Co, coś, coś było śmiesznego w miarę. Eee, ale mówię, angielski rozszerzony <laughs> był dość dziwny, śmieszny. Hmm. Jakie jeszcze historie mogę wam opowiedzieć? Nie wiem. Nie wiem. Moje życie jest nudne, na to wygląda. Nie no, miałem, miałem dużo właściwie ciekawych historii. Ale, ale sobie zaprzeczam. Yy, na przykład... Dobra, nie chcę się rozgadywać. Yy, kiedyś miałem problem z koleżanką z klasy, ponieważ bardzo jej nie lubiłem i bardzo skakaliśmy sobie do gardeł. Problem w tym, że ona nasłała na mnie swojego chłopaka, <laughs> który prawie mnie pobił. A to był taki niezły kaf- kafarek. Kafarek? Lubię to słowo kafar, tak. <laughs> Więc tak, to, to, to wcale nie było śmieszne, bo złapał mnie na przystanku. Powiedział swoim tępym, kafarskim głosem: jeszcze raz powiesz coś do... Nie powiem imienia. Ja ci zapierdolę. Tak. Nie, nie było wtedy zbyt fajnie. Co jeszcze? Co jeszcze? Kiedyś miałem problemy w szkole, bo napisałem <laughs> napisałem wiersz o moim koledze, a jego matka była nau- nauczycielką.
I to był, no, to był wiersz. To był bardzo głupi wiersz. Zresztą to, to mi zostało. Ja przez, przez sześć lat pisałem piosenki, wiersze, rymowanki o różnych <laughs> ludziach z mojego otoczenia. Przykład, nie wiem, czy to jest jeszcze na moim kanale, Polak Nora. E, ale tamten napisałem, no, gorszy. <laughs> Miałem przez to nieprzyjemności. E, co jeszcze? Co jeszcze? A propos Polaka Nory, bo... <laughs> Nie no, jest was, co was obchodzi Polak Nora? Chciałem opowiedzieć origin story Polaka Nory, ale... No, nie warto się takim <laughs> człowiekiem zajmować. Um, co jeszcze? Jak, jak wam się podoba kret? Bo mi wcale. Nie, mówię serio, jak jeszcze będą w grze takie rzeczy, to będę naprawdę zasmucony, bo to jest nudne. Mam nadzieję, że tylko jednorazowy wybryk, tak jak, no może jeden, dwa razy, tak jak w Spyro trójce. Nagrałbym sobie Spyro trójkę, mam, mam. Ale na mojej P S dwa nie działa ta karta pamięci, a jedynkę sprzedałem. To było głupie. Bo moja jedynka była dość dobra. To była ta yy, szara, siwa, pierwsza. Była dobra. Co jeszcze? Wiecie co jeszcze? Możecie policzyć, ile razy powiedziałem co jeszcze. Bo nadużywam tego słowa dość mocno. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy około, około jedenastej minuty, jeszcze dwie minuty. Zobaczmy, co, co robi nasz bohater. To nie będzie w ogóle... Chodzi. Puszcza bombę. Okej, fajnie. Fajnie. Mm, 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 mm. Jakaś ciekawa historia. Eee, nie mam ciekawych historii. Co? Kiedyś jeździłem na krowie. O. Ciekawa historia. Jeździłem na krowie. Jest nawet filmik w internecie, możecie sobie poszukać Owsik na krowie. Ja sam poszukam. Owsik na krowie. Nagrywany kalkulatorem, ale dobra.
Szukaj, rusz się. Akurat wrzucam odcinek trzeci, więc net miło, jak nie wiem. Jest! cztery lata temu wrzucony. trzy tysiące wyświetleń. Co jeszcze? Wiecie co jeszcze? Nic jeszcze, bo jest koniec prawie. Tak więc mam nadzieję, że mm, podobały wam się moje historie. Chociaż są dziwne. Ale ja jestem dziwny, więc... Hej.
Cool. I found your light gem.
Czemu nie? To był Owsikuss. Trzymajcie się i na razie.
Nothing else of value down there, but any excuse to go underground is fine by me.